Pięknie.
Zaraz ta sakra będzie, nie jest marihuana.
W łeb się pie... Eee, to jest pewnie ten. To nie był John Wytrych chyba. Wytrych zawias na dobę.
Neguję ostatni komunikat.
Nie no, ja dzisiaj do niego mówię szef.
Broń długa.
No zobacz sobie tą półkę tu. Minigun?
Też jest czarne kaliko na terenie Wenecji. Żeby nie widać.
Po prawej, no.
Przecież to zielone i wszystkie.
Jedziemy.
Nie.
One są przekazane, są dotyczące korupcji.
Kogo?
No właśnie, nie mogę panu zaufać. Zamknij mordę.
Trochę.
Przepraszam, to do głosów mówię.
Ona ci gotuje sprząta, a ty tak zimno nie nosisz? No.
Zrobili. Ja robię trika.
dziesięć dwa. Jakiś wybuch?
Eksplozja. Nasi obutle. Nasi obutle.
Fokus, skup.
Dobra, garnek śmigłowca.
Dawaj go, dawaj go!
Dawaj łysego!
O!
O! Nie, sorry, sorry.
Nie!
Ja jeszcze żyję!
To jest węgierski, tak? Pan z E F I zdradza pracownika Arcade Buy. Nazywa się Jacob End. Niebieskie włosy, cera hiszpańska, czarny sułtan. Więcej informacji może pan uzyskać w barze na Molo.
Funkcjonariusz. Pas jest poszukiwany, należy do Kazuo Misawy. E, nie Kazuo Misawy, tylko do...
Nazywa się Jacob End.
Strato.
My musieli niestety robić takie negocjacje ciężkie i tak dalej. Takie naprawdę police jak na Los Angeles. Ale mam taką ochotę. Ale są dobre w bugowaniu.
Mi się zdaje, że on mógł coś zostawić w tym rogu, gdzie on tutaj siedział, wiesz?
Do nich czy tutaj na ten, za Kaliko?
No, podejdę tam.
Za Kaliko, jeśli Kaliko zostanie zgubione, do, dołączasz do B jako jednostka U trzy.
Dobra, dobra.
Nogę mi urwało!
Właśnie czytałem i jestem w szoku.
Ja też. I nie, za, nie wiem, o co chodzi za bardzo.
Siema.
Siema.
Ej, to jest porażka, Dante.
No ja wiem, tylko nie wiem, z czym to jest podyktowane.
No a czemu? To, co to ma być w ogóle?
No właśnie nie wiem i pewnie się dowiemy za niedługo.
E, nie umiem spier... policji! Łe, nie umiem spier... policji! T S U jest za
Kiedyś była taka poranna toaleta, że Janek się zapomniał podetrzeć. I tak siedzę, siedzę. Jadę radiowozem, a to jest problem, nie? Hmm.
No, no.
No ale co? Chill totalny. Jedziesz dalej, nie? W końcu się przyzwyczaisz do zapachu. Hmm. Hmm.
Nie mogę. Wy się dziwicie, dlaczego ja czytam, jak chcę się wczuć. A na czacie widzę tylko baguj rola i bomba! <laughs> Tylko na czatku nie mogę.
Chyba jeździć nie potrafi. Mopik!
Wow. Po chłopie.
osiem jeden zatem zwrot.
Nie, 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 no my gonimy cały czas.
O, pach.
No co?
Powiem ci, Grzesiek, taką dziewczynę poznałem.
Oho.
Naprawdę, naprawdę. Naprawdę.
Opowiadaj.
No jest, żeby to długo opowiadać.
Opowiadaj. Opowiadaj.
No, piękna brunetka, wysoka, piękne oczy, ciemne oczy, takie, można by było powiedzieć, prawie czarne. Usta pięknie wyrzeźbione, ciało, jest jak bogini. To. Lekki, lekki styl, tak zwane ubieranie się, wolne ramionczko tak zwane. Wiesz, o co chodzi? Dobry gust muzyczny, mądra, można pogadać.
Co?
Naprawdę. Ideał, nie kobieta. Ideał, nie kobieta.
Dwie ostatnie rzeczy to nie epi, ale to...
Naprawdę.
Wszyscy się mnie przewracają.
Kurwa.
Ty, dawajcie ustawkę.
Jak to kur... Co jest grane?
Jeszcze pan, jeszcze pan ode mnie gratis, ja ode mnie pan gratis dostanie jeszcze.
Nie, jeszcze coś?
Tak, ode mnie gratis pan dostanie jeszcze.
Ma pan na tacy ważną rzecz.
O, na tacy ważna rzecz pewnie.
Proszę bardzo.
Nic nie ma na tacy, nieźle.
Y, tutaj i proszę wypić jeszcze tego przed, na, rozgrzew, na rozgrzewkę.
O, ja na służ... A, w sumie status drugi.
No właśnie. Pach.
Pach. O kur... Wyczułamy skok do kanału. Neguję na autostradę. No. <laughs> Ktoś wybuchł! sto dziesięć no.
Nie wchodzę! Fuck! Nie wchodzę! Ej!
Podstawowy błąd, nie wchodź od razu za kimś, bo cię albo podda, albo roz...
Krzyki, awantura, drama, płacz.
Co?
No.
Nie było tak.
I kto pierwszy pocałował? Ja. Mhm.
Nie, co? Kiedy to było?
Kiedy to było? Dobre pytanie, kiedy to było. Z medyczkami nie ma problemu.
Dobrze, to idź sobie do medyczek.
No żartowałem, chodź no tu, no. Co ty myślisz, że ja o medyczkach tutaj? No dawaj, wracaj, nie, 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 nie.
Nie, teraz już jadę.
O. nie, Stój, stój, stój.
Idź sobie do medyczek. Idź sobie do medyczek.
Nie, stój.
Recepcji. Jak nie, to jest włamanie na komendę i tutaj będzie normalnie za terroryzm. Wszystkich pięciu, sześciu, za, sam, sam siebie też wyślę normalnie za ten terroryzm. Wszyscy pójdą siedzieć.
Proszę pan.
Nara. Y, pięćset szesnaście, mam niezłą zadymę tutaj w tym...
Co on gada?
Dawaj go zakuwamy i wrzucamy go, wyciągamy naszego, ja już wytrychuję.
Nie, no jak ja mam to zrobić? Proszę się uspokoić, nie wytrychować. To po pierwsze.